Cześć, witam Was w filmie. Dzisiaj będzie haul ze sklepu IKEA. Mam tutaj kilka takich drobnych rzeczy, ale również zakupiłam toaletkę Malm, która jeszcze nie jest skręcona, więc nie będę Wam pokazywać. Pokażę Wam w jakimś vlogu dla tych, co są ciekawi. A jeżeli ktoś już nie może wytrzymać do vloga, w którym pokażę toaletkę, to oczywiście może sobie na stronce sprawdzić. Oraz kupiłam dwa stoliki nocne Kulen, tak się nazywają. No i jeszcze kupiłam taki zwykły taborecik biały do tej mojej właśnie toaletki. Też nie jest skręcony, więc wszystko będzie we vlogu, jak już zacznę sobie ogarniać to swoje miejsce do malowania. A teraz pokażę Wam takie drobniejsze rzeczy, które zakupiłam. I co? Mam nadzieję, że Wam filmik się spodoba. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, do pisania komentarzy. Bardzo chętnie będę je czytać. A teraz już bez dłuższego przedłużania pokazuję Wam, co zakupiłam po długiej, długiej przerwie, no bo dawno już w IKEA nie byłam. Tak więc zaczynamy. Ja sobie gdzieniegdzie tutaj popisałam ceny, żeby to nie trwało za długo, bo na Paragonie szukać, potem to wycinać, także żeby było szybciej. Na pierwszy ogień pójdzie taki rondelek dwulitrowy z pokrywką. Taka jest jego nazwa, nie chcę sobie łamać języka. Cena to 29,99. Pokryweczka również jest metalowa, nie mamy tutaj szyby, szkła w pokrywce. No taki zwykły po prostu rondelek. Drugą rzeczą będą to takie korkowe podkładki pod gorące garnki. W zestawie mamy 3 sztuki. Jak widzicie, takie zwykłe, z takiego korka podkładeczki. Cena to 9,99 i średnica jednej podkładki to 19 cm. Kolejną rzeczą jest to taki pokrowiec. Cena jego to 8 zł. Na jakieś pościele czy ubrania. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jest to coś takiego, takiej wielkości, na zamek. Oczywiście to jest tutaj rozkładane. Pokażę Wam na zdjęciu tutaj z tej metki, jak to wygląda. Wygląda to mniej więcej tak. Wielkość jest naprawdę taka w porządeczku, po 8 zł. Ja to kupiłam z myślą o trzymaniu pościeli w tym. Rozmiar to 55 na 49 i 19 cm jest tutaj no, pojemności, że tak powiem, tej wysokości tego. Więc na zamek taki pokrowiec. Następnie mam zestaw szklaneczek, tych takich klasycznych, ale mniejszych, bo są też takie większe te pokale. Tak to się nazywa jako pokal, pokale, no tak to jakoś odmieniłam, mam nadzieję, że poprawnie. Zestaw 6 szklanek, 12,99, jest to białe szkło, na pewno wszyscy dobrze ten pokal kojarzą.
Także taki zestaw. Kupiłam go z myślą o gościach, bo te duże to trochę jednak na jakieś takie odwiedziny, takie szklane, wielkie stawiać, to tak średnio. I zdecydowałam, że jeszcze dokupię te mniejsze. Kolejna będzie taka świeczka różowa. Cena to 7,99, pali się 40 godzin. Jest o zapachu takim jakby czereśniowym. Bardzo taki fajny, słodki. Wiśnia, czereśnia, coś takiego z taką naklejką, jak widzicie. Cudownie, naprawdę cudownie pachnie. Następnie mam zestaw takich przyborów kuchennych w cenie 5,99. Kupiłam to głównie dla tego szpikulca, bo łatwiej takim się miesza bigos czy jakąś kapustę nawet na, wiecie, na jakieś pierogi z kapustą i grzybami. Mamy tu jeszcze w zestawie taką zwykłą łopatkę drewnianą i tutaj jeszcze jest w środku taka klasyczna, najzwyklejsza szpatułka. Także takie fajne zestawy drewniane można również zakupić do kuchni. Dalej mam zestaw 12 tych większych świeczek o zapachu brzoskwiniowym. Jak widzicie, 9 godzin palenia. Cena całego zestawu 9,99. No pięknie, naprawdę pięknie brzoskwiniowo pachną. Kolorek taki fajny pomarańczowy. Ze świeczek również jeszcze mam zestaw 30 tea lightów. Ach, ale to pachnie jabłkowo-gruszkowy zapach. 4 godziny się palą, 30 sztuk, 7,99 za taki zestawik. Kolejną rzeczą jest miotełka, zmiotka właściwie z szufelką. Wzięłam w takim kolorze żółtym, były 3 kolorki do wyboru. Koszt to 4,99. Powiem Wam, że ja mam już chyba z 3 z różnych sklepów. I zawsze mam z tym problem, że jak przykładam do podłogi, to tutaj nie jest dobrze wyprofilowane i śmieci wpadają pod zmiotkę, jak je chcę zamieść. A tutaj już sobie przymierzyłam do podłogi, w sklepie to zrobiłam, żeby sprawdzić, czy faktycznie tutaj to będzie przylegało. Ta guma ładnie tutaj, żeby śmieci wpadały na szufelkę, a nie pod. I powiem Wam, że to spełnia ten mój warunek i mam nadzieję, że w domu również będzie się dobrze tym zmiatało. Także taka zmiotka z szufelką. Kolejną rzeczą, którą już wiele razy jak byłam, to oglądałam i w końcu się na nią skusiłam, jest to serwetnik. Ja mam taki czarny z tym ciężarkiem, taki też klasyczny z IKEA, ale tym razem zdecydowałam się na taki. Był jeszcze w większym rozmiarze, ja mam ten mniejszy, cena to 14,99, wymiary 18 na 18. Piękny jest naprawdę. Ja do tego wkładam zwykłe, białe, również z IKEA serwetki. Mam na razie zapas, więc no nie kupowałam przy tych zakupach.
Kolejna rzecz to taki kubeczek. Kubeczek kosztował 9,99, a pojemności tutaj nie ma, więc nie wiem, jaka to jest pojemność. Dwa takie kubeczki zakupiłam z takim tutaj, jak widzicie, takim ciekawym uchwytem i ma taką fakturę właściwie, no jest to troszeczkę odstające, takich rąbów. Kolor taki szarawy. Następnie coś, co bardzo długo za mną chodziło i się w końcu zdecydowałam. Są to czarne talerze z połyskiem. To są talerze obiadowe, takie większe. Mamy tutaj 4 sztuki, tak popakowane jak widzicie. I koszt tych 4 talerzy to 29,99. Do tego można jeszcze dokupić miseczki, talerze głębokie. I chyba to wszystko z tego, co pamiętam. Śniadaniówek nie widziałam, więc no nie wiem, czy akurat nie było, czy nie ma w ogóle. Musiałabym sprawdzić na stronie. Jeżeli będą, to chętnie bym dokupiła również śniadaniówki, bo pięknie prezentuje się czarna zastawa. Następną rzeczą jest świeczuszka, taka w szkle. Tutaj akurat mam taki odcień szkła zielony. Świeczka w środku jest biała. Jest ona zapachowa. Nie wiem, jak ten zapach do czego porównać, bo widzicie tutaj zdjęcie takich jakichś liści, jakiejś zieleni, więc nie wiem, czego to jest w sumie zapach. I cena tej świeczki to 5,99. Fajnie też, jeżeli wypalę, to ta szklaneczka do czegoś się przyda. Mogę zrobić jeszcze swoją świecę. W ogóle swoją drogą myślę o tym, żeby robić swoje świeczki, takie tylko na swój użytek albo do jakiegoś prezentu komuś dorzucić, więc zacznę zbierać takie pojemniczki. Kolejną świecą jest taka fioletowa, taki lila właściwie kolorek, teraz fajnie wygląda do tych moich tulipanów. Ta świeca kosztowała 4,99 i 40 godzin się pali. Rozmiar jej to 6,8 cm, więc taka piękna fioletowa świeczuszka. I jeszcze do kompletu zakupiłam żółtą. Cena ta sama, ilość godzin do wypalenia tej świeczki również 46,8 cm. Są identyczne, tylko widzicie, różnią się kolorem. Więc taki zestawik z myślą o Wielkanocy. Myślę, że fajne połączenie kolorów, szczególnie ten żółciutki. Także z myślą o Wielkanocy zakupiłam te świeczki. Następną rzeczą, a właściwie roślinką, kupiłam aloes. Właściwie mój mąż go wybrał. Ja zastanawiałam się, czy brać, czy nie brać. Już nie chciałam brać, a mój mąż, to ja go wezmę. <laughs> Także wybrał taki aloes. Cena jego to 12,99, więc myślę, że bardzo fajna, atrakcyjna cena i pięknie się będzie prezentować. Jeszcze tylko muszę zakupić jakąś osłonkę, bo za bardzo w sklepie mi się nie podobały żadne, więc będę polować na pewno w Pepco oczywiście. Także taka nowa roślinka.
Przedostatnią rzeczą jest to taki szary ręcznik. Ja już mam dwa takie ciemnozielone z takim tutaj szarym w paseczki wykończeniem. Tutaj jeszcze mamy taki czarny paseczek. Kolor całego ręcznika jest również szary. Ja, jak mówię, mam już bardzo taki ciemny, zielony, butelkowy, oj, taki bardzo, bardzo ciemny i świetnie się sprawdzają te ręczniki do toalety. Ja mam w toalecie ten zielony, więc stwierdziłam, że wezmę również teraz szary, żeby mieć taką jakąś różnorodność, bo mam dwa zielone i na zmianę je piorę, więc teraz będzie też szary się przewijał. Fajne, że tutaj jest takie, zobaczcie, konkretne uszko, nie jakiś tam cieniutki sznureczek, tylko już takie porządne, więc jestem bardzo zadowolona z tych ręczników. I ostatnią rzeczą jest to garnek 5-litrowy, zwykły, klasyczny, również ta sama kolekcja co ten rondelek, który pokazywałam na początku. Cały metalowy, również pokryweczka jest metalowa, nie mamy tutaj szkła. Ja może go teraz otworzę i zaraz Wam pokażę. Cena tego garnka to 59,99. Zdecydowałam się na ten, ponieważ ma dużo opinii na stronie IKEA. I tak prezentuje się ten garneczek, takie są pokrywki, tak samo w tym rondelku, bo jak mówię, jest to ta sama kolekcja. Tutaj mamy jeszcze taką, widać u góry dziurkę. W środku jest podziałka z miarką. Także taki, no, zwykły, metalowy, srebrny garnek. I co, kochani, to już wszystko w tym filmie. Jak wspominałam na początku, również zakupiłam toaletkę, szafki nocne i taborecik, ale to wszystko jest jeszcze nieposkręcane, bo kupiłam te zakupy wczoraj, wieczorem przyjechałam do domu, dzisiaj chcę nagrać, żeby to już poukładać, więc kto jest ciekawy, to obserwujcie mnie, będzie na pewno w jakimś vlogu, jak już poskładam, jak zacznę sobie tą toaletkę w ogóle, no tam wiecie, układać wszystko w niej, jak ją zaaranżuję i co tam na niej postawię, to wszystko jeszcze będzie we vlogu, więc serdecznie Was zapraszam. A kto jest ciekawy już teraz, może Wam powiem w sumie, jak nazywa się, jak teraz znajdę to. Stołek Marius się nazywa, stołek Marius. Koszt stołka to 17 zł, toaletka w regularnej cenie kosztuje 299, teraz jest jakaś obniżka na 249, więc fajnie. No i Kulen, tak, Kulen dokładnie nazywa się ten stołek, tutaj przeczytałem, nie stołek, tylko stolik nocny, 79 zł za jeden. Kupiłam dwa takie stoliki, także jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają, możecie sobie sprawdzić na stronie. A ja już kończę, biorę się za układanie. Dziękuję Wam za oglądanie. Miło, jeżeli zostawicie łapeczkę do góry, jeżeli filmik Wam się podobał i piszcie, co Waszym zdaniem z moich zakupów jest najciekawszego, co Wam się najbardziej spodobało i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was ciepło, cześć!